No to co, chyba przejdziemy do newsów, nie? Użytkownicy PlayStation Network w końcu mogą połączyć swoje konto ze Steamem. Pierwszą produkcją, która to umożliwiła, jest Marvel's Spider-Man, który trafił na blaszaki w sierpniu tego roku. Gracze, którzy zdecydują się na skorzystanie z nowej funkcji, otrzymają bonus w postaci wcześniejszego odblokowania opcjonalnego stroju dla Spidermana i dodatkowych punktów umiejętności. Do sieci trafił pierwszy zwiastun nowego filmu animowanego bazującego na grach z serii Super Mario. Film powstaje w ramach współpracy Nintendo z wytwórnią Illumination i wejdzie do kin 7 kwietnia przyszłego roku. Hydraulikowi głosu udzielił sam Chris Pratt, czyli między innymi Star-Lord ze Strażników Galaktyki. W obsadzie znajdziemy także Anię Taylor-Joy, Jacka Blacka i Charliego Daya.
Oh, I'm sorry.
Szef studia Striking Distance odpowiedzialnego za Callisto Protocol zdradził, że przejście gry zajmie nam od 12 do 14 godzin. W rozmowie z magazynem Edge poinformował także, że gra posiada wiele alternatywnych ścieżek, które zachęcą nas do powtórnego ukończenia kampanii. Callisto Protocol trafi na rynek 2 grudnia tego roku. W lipcu pojawiła się informacja, że rosyjskie Ministerstwo Rozwoju Cyfrowego debatowało wraz z posłami tamtejszego parlamentu na temat wykorzystania narodowych funduszy do stworzenia technologii do tworzenia gier, czyli takiego narodowego odpowiednika Unreal Engine, CryEngine czy Unity. Miało to pozwolić Rosji uniezależnić się od zachodniej technologii. Po przeanalizowaniu wszystkich za i przeciw władze uznały, że taka inwestycja się nie opłaca, ponieważ koszty zdecydowanie przewyższyłyby potencjalne zyski. Projektem zainteresował się za to jakiś anonimowy rosyjski biznesmen, ale wydaje się mało prawdopodobne, że samodzielnie sfinansuje cały proces produkcyjny.
Portable gaming without compromise.
Valve ogłosiło, że Steam Deck trafił wreszcie do regularnej sprzedaży. Oznacza to, że amerykańska korporacja zrezygnowała z systemu rezerwacji. Do oficjalnej sprzedaży trafiła również stacja dokująca, dzięki której możliwe jest rozszerzenie portów Steam Decka oraz podłączenie zewnętrznych wyświetlaczy. Valve zastrzega jednak, że powrót do modelu rezerwacji wciąż jest możliwy.
From another PC.
Electronic Arts opublikowało listę samochodów, które znajdą się na premierę w Need for Speed Unbound. Jest na niej blisko 150 aut, ale brakuje dwóch popularnych marek. Nie znajdziemy ani jednego modelu Toyoty i Audi. Jest to dość zaskakujące, szczególnie jeśli chodzi o Audi, ponieważ w Heat samochody tej marki były obecne. Natomiast Toyota, zapytana jakiś czas temu o powody nieobecności w serii Need for Speed, ogłosiła, że nie chce promować nielegalnych wyścigów. Chociaż później próbowała się z tego stwierdzenia wycofać, usuwając wpis na Twitterze. Ale jak wiadomo, w internecie nic nie ginie. I to by było na tyle. Hej!